Siemaneczko drodzy widzowie, to znowu ja, wasz ulubiony gracz, Tata Rafał. Leruna jeszcze śpi, a ja chcę wam pokazać taki oto tutaj nam przyszedł. Tego ptaszka tu mamy, kraba żeście widzieli i zobaczcie, mam Golden Flya. Patrzcie się. Jak go tu złapać, jak go tu złapać? O, jest. Pick up, nie będę go brał pick up na razie. Ale zobaczmy jakieś, jak on jest podpisany tutaj. Dragonfly, Golden Dragonfly. Co on chce? Test, jaki test? Dobrze. Zobaczcie, mamy go i ten Dragonfly podobno ma robić coś takiego, że zamienia co pięć minut. No już mi tu chodzi jakiś gościu. Co pięć minut będzie zmieniał jeden losowy owoc w złoty. Więc teraz tak, zobaczmy, który mamy złoty, żeby się tu nam nie pomieszało. Jest bambus. Dobra, weźmy te takie, co tak inaczej świecą. Ok, wywalimy stąd. Tam muszę wyjść na górę i wziąć tego owoczka. Dobrze, zaraz tam wyjdę. O, po tym, po tym krzaczorze. No, wyłaź, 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 wyłaź. O, dobra, jestem. Jakoś tu wyszłem. Musimy go tu złapać. Dobra, nie mam żadnych świecących nic. Nic. Tam jeszcze jeden ten. Uuu, kokos. Tu sobie poglądajmy wszystko, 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 wszystko. Tu jest kokos złoty. No widzicie? Działa to chyba. No ale teraz tak, zobaczmy, czy to faktycznie działa tak, że co pięć minut będę miał jeden złoty owoc. I ciekawe, co jakbym faktycznie wybrał wszystkie. Jakbym wszystkie zebrał, to czy on by się z... czy on by mi wtedy zamienił w złoty tylko ten, co zostanie. Ciekawe, jakbym wszystkie tak wybrał i zostawił tylko jeden, najdroższy, najlepszy i... Dobra, bo gościu chce co? Kota. Hmm. Trade, what you... Nie, nie będę się ten... A co w zamian?
For dragonfly. <laughs> No way. Mm, nie. Muszę zobaczyć, jak działa. A co to w ogóle jest? Kotek zwykły? Dobrze, to wracamy do nagrania. It is better. Ja. No nie wiem, nie, nie. Widzowie, napiszcie, co oni te zwierzaczka pociska. Ja w to mało gram, więc nie znam się za bardzo. Co to? Widzicie, Dragonfly'a mam. Dragonfly'a mam, mogę mieć jeszcze jednego, mogę jeszcze, jeszcze drugiego. I co, co jakiś czas on wy, wymienia mi niby te... Nie, nie chcę Dragon. Nie, nie sprzedam Dragonfly'a. Jak coś, to się wyniosę i przyjdę na inny serwer. I chyba tak będzie najłatwiej, bo mi tu będzie cały czas zagłuszał. A chcę zobaczyć po prostu... Opuść. A chcę po prostu zobaczyć, przetestować i pokazać wam, jak działa Dragonfly. Czy on faktycznie zmienia te, te owoce na złote? Raczej tak, no bo mam tak. Widać, że tam kokosy wiszą złote. No i te świecące już pozbierałem. Zaraz tutaj wezmę się popatrzę. No, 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 dobra. Zobaczmy w plecaczku, co mamy gold. Nie mamy nic. A powinien być jakiś gold, więc muszę złapać taki owoc gold. Do kokosa się dostać. Właśnie, jeszcze muszę poćwiczyć wyłażenie na te kokosy. Bo trochę irytujące jest to takie wsk- O, co ja zbieram w ogóle? Ja chcę tak, o, collect. Dobra, jest. Dalej nie ma gold. No to tak, to się pozbędziemy i złapiemy tego drugiego. Jak tego drugiego złapać? Drabina by się przydała. A, czekaj, dobra, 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 dobra. Jest, wyszedłem. Jest, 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 jest. Teraz trzeba tylko tutaj nie spaść i go tam dobrze wycelować. Oho, jest gold. Dobra, mamy. No i dobra, mamy gold. I teraz jeżeli ja tu będę szukał gold, jest jeden gold coconut. Jest, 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 jest. No i zobaczmy, jak on tu będzie dalej działał. Może trzeba go nakarmić, żeby szybciej latał. No właśnie, co z tym karmieniem? Co powiecie, widzowie? Jak zwierzaczek jest głodny, to co?
Znajdźmy coś, co można mu dać. O, i spróbuję, czy można tak na skróty. Popatrzcie się. Tak. Tak i nakarm go. Ha, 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 ha. Patrzcie się, co odkryłem. No widzicie, człowiek się całe życie uczy, a i tak głupi umrze. Odkryłem. Tu jest złote jabłko. Widzicie złote jabłko? To faktycznie on zamienia na złote. Dobra. Ja chcę to złote trafić. Tylko go złote. Jejku, tym... O, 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 o. Komórką się... I znowu jest gold. Jest. Padają złote. Musimy nakarmić to nasze zwierzątko. Czyli on faktycznie tu lata sobie nawet na bezczynności i, i robi złote rzeczy. Wow. No to tak, to to na miliony by dorosły. E, czekaj. Tu, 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 tu. Apple, apple, apple. No to dobra. Zwykłe jabłka możemy mu dać. Krab był też głodny. Zwykłe. O, u tego zero zero siedem. Puh, Jezus, ten Dragonfly to będzie musiał... Co, co on będzie musiał zjadać? Dobra, spróbujmy bambusa mu dać. <laughs> Ciekawe, czy zje. I ile go to nakarmi. cztery procent. No już coś, już coś. Eee, dobra. A to dajmy papudze. Takie coś to papugę nakarmi, popatrzcie się na jak długo. A z Dragonflyem trochę problem. Krab, dobra, bambus. Kraba nakarmimy, też powinno coś mu tam wpaść. czterdzieści dziewięć procent, no i też jest super. Też mi się podoba. Tu jest też bambus. No jeżeli bambus waży trzy kilo, no to wiadomo, że takiego kraba na, nakarmi na długo. Tu weźmiemy też jakiś. Weźmiemy dwa. Jest tyle miejsca, to możemy sobie wziąć. I zróbmy, żeby ten Dragonfly też był nakarmiony. Tak. O, jeden karmi dużo, jeden karmi mniej. Kwiatek z kaktusa.
O, jest, dobra. Kwiatek z kaktusa damy mu zjedz. Tylko trzy procent, to tak nie za dużo, to tak słabo. Trochę tak średnio. Weźmiemy to, masz, jedz. czternaście procent, no, no, no. To musimy kupywać bambusy, bo dużo je. Albo kokos. Czekaj, złapmy jakiegoś kokosa i zobaczymy, ile go nakarmi. O, i mamy znowu złotego kokosa. Fajnie. A teraz jeszcze będziemy polować na kitsune. Nie wiem, jak to za bardzo wygląda to kitsune, ale Lena to strasznie chce. Kokos go słabo karmi. Pomidor. Pomidor już w ogóle jest porażka. Hmm. Kukurydza. O jest, kukurydza też malutko. Tu mamy jakąś yy, paprykę. Czy pepper, pieprz. Dobra, masz, masz pepper. trzy procent, no to też spoko, też spoko. Hmm, może właśnie, skoro to jest taki dragon, to dragon może nakarmi dragona. Owoc dragona. Ja tylko jeden. Smoczy owoc. Smoczy owoc mało potem karmi. Aha, i sobie można wybierać, które się trzy sekundy, żeby mieć, zmienić to. O, taki pakiet. No ale myślę, załatwię sobie jeszcze jednego, dwa te dragonfly'e. To będę miał wszystkie owoce złote. A, nie kraba. A. Ja chcę na tym przetestować, na dragonfly'a. Gdzie on jest? Teraz jest po środku, dobra. No zero zero jeden. O Jezu, no masakra. No jak go nakarmić, żeby był na full nakarmiony? Się chyba nie da. To będę musiał te bambusy... Yy... Będę musiał bambusy zbierać. Szybko nakarmić. Patrzcie, jak on bambusy wcina. Jak on... I on tego musi zjeść. Albo watermelon może jakiś taki większy.
No tak w, na marginesie jeszcze możecie, może by ktoś napisał, co się dzieje, jak on jest najedzony, a jak jest głodny. Jaka jest różnica w tym? Co? Jakie to jest? Muszę wziąć Leny spytać chyba. Bo nie wiem, ktoś wie w ogóle coś takiego? Co, co on je, co on... Jak jest o taki najedzony, nie? Na full będzie teraz najedzony. O, to... Co to daje? Co za różnica? Szybciej lata? Szybciej będzie robił złoto. <laughs> To czekaj, mamy złoty kokos. I weźmy zwykły kokos. I pójdźmy sprzedać to i to. Zobaczymy, jaka będzie różnica w cenie. Kolekt, dobra. I teraz tak mamy gold coconut i coconut. Zwykły coconut mamy nawet większy. I teraz tak, sprzedajmy to, co mam w ręce. Tak. Dostanę za to za większy pięćset dziewięćdziesiąt, tak. I złotego sprzedajmy. Szybko to mi strasznie. Tam było pięćset, a tu jest jedenaście tysięcy. Uuu, no to trochę więcej. To faktycznie jest trochę więcej. Ale ogólnie sprzedajmy wszystko, co tam mamy. Wszystko, co mam, sprzedamy za miliona. Jest! Dobrze, ale żeby tego Dragonfly'a karmić, to mamy trochę wyzwanie. Bo musimy mieć bambusy. Aha, i jeszcze przetestujmy jedno, bo mam teraz subskrypcję Roblox. Tak, jest subskrypcja Roblox, która powinna nam coś dać. Powinna dać jakieś coś, jakieś takie nagrody, ułatwienia, jakieś tam takie, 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 takie ułatwienia. No ułatwienia, nazwijmy to ułatwienia w grze. W różnych grach. No i zobaczmy, czy na przykład tutaj. Ale to będę musiał pewnie kupić sobie e, jajko i z tego jajka może wyskoczy coś fajnego. Tylko żeby kupić fajne jajko, to trzeba mieć szansę na to kupienie. No, widzicie, jak to jest. A czekajcie, Book Egg sto czterdzieści dziewięć Robuxów. sto czterdzieści dziewięć Robuxów, Paradise Egg. Mythical. Czekaj, no to zobaczmy, który jest taki najdroższy egg. Ten jest. No tu są za miliona, ale go teraz w tej chwili nie ma, więc... O jest, dobra, był. To mogłem sobie go kupić. Wow! Wow, przegapiłbym go, widzicie? Widzicie, widzowie? Bym go przegapił. Okej, czterdzieści sekund. Może kupię jeszcze jedno jajko. <gasps> Ja cię. I zobaczymy, co będę miał.
A tu będę musiał zagrać, faktycznie tak jak kolega Alanek mówi, Leny popytać, jak w to grać i pograć chwilę z takiej Grow a Garden. Dobrze, mamy, już mamy piętnaście minut nagrania i były trzy złote owoce. No chyba tak, bo przechodziłem przez to, to ten e, Dragonfly się faktycznie sprawdza. Faktycznie, faktycznie tak. Robi. No nie ma nic. Tych mythical nie ma, tych nie ma. Zostały tylko te. No jak to możliwe, że on się odświeżył i nie ma nic? Ja coś czuję, że ten Roblox Premium to jest taki trochę przereklamowany. Niby się dostaje tysiąc Robuxów i tak jakby nic więcej. Dobrze, zobaczmy, czy został nam tutaj jakiś... No chyba najlepiej było bambus, nie? Ty, Dragonfruit jest. O, dobra, będę miał dwa. Bambus nie ma. Jabłonka, jabłonkę kiedyś polowałem na jabłonki, posadzimy sobie kilka. Dobra, a jak coś, to się wykopie i wywali. Wyrzuci. Okej, dobra, to teraz tak. Ciekawe w sumie, po ile jest taki owoc tego Dragon Fruit. Czekaj, to sobie stąd zabierzemy, bo ich tyle nie potrzebujemy. Wystarczy nam wyjście na jednego i już będziemy mieli spokój. Muszę teraz tylko pamiętać. Damy go tak blisko, będę dwa blisko. No, siup. Dobra, poszło. Muszę teraz pamiętać, żebym nie sprzedał tych bambusów, jak będę chodził. A, kurczę, bo ja go trafiłem znowu. A chcę się dostać po owoc ten. No halo, czemu go nie mogę zabrać? No halo, halo, czemu nie mogę sobie Dragon Fruita zabrać? To, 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 to gdzieś indziej będę musiał wyjść, czy co? Czy jakoś inaczej? Czemu nie mogę kliknąć, żeby go zabrać? O, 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 tu jest kolekt. To może jest niedojrzały tamten. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Przed chwilą go tu mogłem kliknąć.
Jest, dobra, mam. Idę zobaczyć, po ile on kosztuje. Tak, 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 tak. Bo on był dosyć drogi. Jeśli dobrze pamiętam. On był dosyć drogi. Mm. Dragon Fruit. Jeszcze on jest taki ciężki, wielki, popatrzcie się. Będę sprzedawał tak po jednym i zobaczył jaka są, i zobaczył, <laughs> patrzył jaka jest cena tego wszystkiego. osiem tysięcy dostałem ze zwykłego. Wow, a ciekawe, czy będę miał złotego, bo na razie te kokosy są złote. Patrzcie, ile mam złotych kokosów. Jabłonka też już jest złota. No, ten Dragonfly sobie radzi. Tylko że teraz by było fajnie pozbierać wszystkie kokosy i wszystkie naraz sprzedać hurtem, tak sru. No, ale jeżeli mi ten Dragonfly będzie zamieniał wszystko na złoto, to jo, bosko normalnie, bosko, się cieszę. Muszę sobie ogarnąć jeszcze dwa, będą trzy latały, to w ciągu pięciu minut będę miał trzy złote owoce. Super, ekstra. A ciekawe, bo Lena chce jakieś kitsunie. Ciekawe, co to kitsunie robi. Dobra, widzowie, powiem wam, że ten Dragonfly jest y, fajny. Strawberry, po co zaś strawberry wziąłem? Ja cię od razu to sprzedać. A, i to jajko muszę posadzić. Dobra, tego się od razu pozbędę. Dobra, dobra, dobra. Hmm, czekajcie, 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 bo ja mam jajo. Ja chcę gold, dobra. Nie, nie daj mi gold. Bambus i to, dobra. Sadzonki mam. Patrzcie, bambusa jednego. Dobra, i blueberry. Dostałem skądś. A gdzie jest to jajko, co ja je kupiłem? Tu, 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 tu. Zobaczmy, tu jest B, black, Grey mouse, B. No patrzcie się, kupowałem to jajko. W jakim dziale ja będę miał to jajko? No gdzieś musi być. Teraz coś jest tak, że mi to ucieka, wszystko wyskakuje. Nie, no ta, ta gra jest dla mnie porażająca. No to jajko mam, bo kupowałem. Widzieliście, że kupowałem jajko. Mouse, mouse, mouse. Ha, egg. H, dobra, nie ma. No to gdzie jest to jajko? No przecież byłem, kupowałem. Tu są bambusy, tu jest to, tu jest yy, tak jakby wszystko, tylko że to wszystko będę musiał przeglądnąć. A jak ja mam to wszystko przeglądnąć? Black Bunny, Dog, um, chicken, chicken, banana, chicken, banana, Grey Mouse.
Niekiedy nie da się przenosić. Jeszcze jakieś mi serduszko skoczyło. Dobra, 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 dobra. No a co? Byłem, kupiłem. Nie chcę tej myszy. Dobra. Byłem, kupiłem, byłem i nie mam. Chyba że je trzeba odebrać jeszcze. No nie, no ale jak się coś kupuje, to powinno już być. Coś mi tu strzela we mnie? Czekajcie, lecimy jeszcze raz. Gdzie jest to jajo? Bo dałem miliona za to. I milion zszedł. Czekajcie, kupmy zwykłe jajo. I zobaczmy, gdzie się to pojawi. Jak jest pięćdziesiąt tysięcy, tak. Common egg. No i dobra, a ja kupiłem... No i egg powinno być. Jeżeli mam plecak i wpiszę sobie tutaj egg, common egg, egg, common egg. No dobra, no to tamty mi wskoczy do plecaka? Jest, teraz się pojawił common summer egg. Dobra, jest, mam go. To lecę teraz do ogrodu. No i dobra, jak już mam to zwykłe jajo, to wstawię i tego sobie też wstawię. Jest! I Dragonfly sobie lata i wymienia mi złoto mi robi. I tak powstaje złoto, proszę Państwa. Tak powstaje złoto. Złoto owoce. Dobrze, to kończę to nagranie. Dziękuję, że byliście, że oglądaliście, że widzieliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Aha, i piszcie w komentarzu, jakiego zwierzaczka najlepiej przetestować. Papatki!